Hej, cześć, witam Oes, witam was w kolejnym już 11. odcineczku z kalendarza adwentowego. Dzisiaj otworzymy jedenastkę. 1-1, dobra. Co dzisiaj nam uda się trafić? Tego dzisiaj zobaczymy. I jest to, o, całkiem użyteczna mini konstrukcja. Cóż, mini konstrukcją jest taki otóż odgarniacz śniegu. Jest on dosyć wielkości kłada, jest dosyć, no powiedzmy karykaturalny, wygląda jak jakiś kombajn, który się przewraca. Nie kombajn, tylko traktor, no. Ma tutaj taki otóż kierownicę i tutaj chyba zaczep na jakiś, nie wiem, na prezenty? Chyba tak, no, albo na jakiś tam tą, no, przyczepę, no. I w sumie to jest dosyć prosta konstrukcja, no. Ale nawet całkiem urocza. I chyba to by było na tyle dzisiaj. Ogólnie dostajemy nawet w miarę fajny, nie no, taki ogólnie średniawy nawet dzisiaj nam dodatek się trafił, ale może jutro będzie lepiej. I cóż, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się w kolejnych ich elo, cześć i siemanko.